Witam Państwa, Anna Kozińska, czas na więcej sportu i czas na siatkówkę kobiet. Roleski Grupa Azoty PWSZ Tarnów może półmetek sezonu zaliczyć do udanych. Jedna porażka i same zwycięstwa, w efekcie pozycja lidera. Czy Tarnów jest już gotowy i czy myśli o krajowej elicie? O tym porozmawiam z naszymi gośćmi, ale najpierw felieton Szymona Wantuloka.
Janusz Sztumski, polski socjolog, wyróżnił kilka mechanizmów tworzenia się elit. Jeden z nich, określany mianem ex alique causa, dotyczy m.in. sportowców. Według tej teorii o ich statusie decyduje osiągnięty rezultat. W Polsce siatkarska elita kobiet jest przeznaczona dla zaledwie 12 klubów. Apetyt na dołączenie do tego grona ma drużyna z Tarnowa i jest na dobrej drodze. Roleski Grupa Azoty PWSZ na półmetku sezonu zajmuje pierwsze miejsce. Podopieczne Marcina Wojtowicza wygrały 13 meczów, przegrały raz. W 13. pechowej, jak się okazało, kolejce Małopolanki uległy zespołowi Losu Nowy Dwór Mazowiecki 1-3. We wszystkich pozostałych spotkaniach tarnowskie żyrafy oddały rywalkom łącznie zaledwie 5 setów. Jest dobrze, ale do upragnionego awansu do Tauron Ligi jeszcze daleka droga. W tabeli grupie Azoty po piętach depcze Itatus Stal Mielec. Rywal z Zamiedzy traci 6 punktów, ale ma jedno spotkanie rozegrane mniej. Zwycięstwa w fazie zasadniczej są ważne, ale to dopiero połowa sukcesu. Kluczowe będą play-offy. Zagra w nich 8 czołowych drużyn. Rozstawienie z pierwszej lokaty zagwarantuje teoretycznie łatwą drogę do finału, a awans do Tauron Ligi wywalczy tylko zwycięzca rozgrywek. W styczniu w 1/8 Pucharu Polski Roleski Grupa Azoty PWSZ zagra z Grotem Budowlanymi Łódź, czyli aktualnie czwartą drużyną Tauron Ligi. Kibice liczą, że pucharowa konfrontacja będzie pierwszym z wielu pojedynków, które w 2022 roku tarnowianki stoczą z klubami z krajowej elity.
I witam siatkarki Roleski Grupy Azoty PWSZ Tarnów w towarzystwie trenera Marcin Wojtowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Magdalena Ociepa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Karolina Szczygieł-Głód.
Dzień dobry.
Dziewczyny, powiedzcie, nie za łatwa ta pierwsza liga dla was, patrząc na wyniki? Karolina?
Nigdy nie jest tak naprawdę łatwo. Do każdego meczu musimy się przygotowywać bardzo skrupulatnie i musimy mocno trenować i bardzo ciężko, żeby osiągnąć ten wynik, więc to nie jest tak łatwo, jak się może wydawać.
A jakie są twoje wrażenia na tym półmetku sezonu?
Przede wszystkim nasza ciężka praca tutaj dużą odgrywa rolę. Do każdego właśnie, jak Karolina powiedziała, meczu przygotowujemy się indywidualnie i myślę, że dzięki temu jesteśmy tu, gdzie jesteśmy.
Panie trenerze, ciężka praca, dziewczyny podkreślają, no ale w tym wypadku widać, że ta ciężka praca się opłaca. Pan, gdy obejmował zespół, został cel jasno sprecyzowany. Interesuje Tarnów tylko i wyłącznie awans do Tauron pierwszej ligi?
Tak, jeżeli chodzi o te założenia zarządu i sponsorów, to tak, rzeczywiście zespół stworzony do tego, żeby stanowić o sile pierwszej ligi, żeby grać jak najlepiej i to jest taki cel, który stawia zarząd, który stawiają sponsorzy. My sobie stawiamy trochę inne jako sportowcy, zawsze chcemy grać jak najlepiej po prostu każdy następny mecz, dawać z siebie wszystko na treningach i wygrywać, a to czy nas to doprowadzi do finału i do upragnionego awansu, no to zobaczymy. Wszyscy przeciwnicy wchodzą z takim samym pomysłem na boisko jak my, czyli zwyciężyć mecz. Zobaczymy, kto na końcu będzie zwycięzcą.
Czyli metoda małych kroków, tak?
Tak.
Dobrze, ale skoro zarząd sprecyzował jasno cel dla was, to też jest trochę inna sytuacja, bo nie chodzi o to, żeby w tej lidze dobrze pograć, tylko rzeczywiście chodzi o to, żeby awansować. To jak wy się czujecie z takim zadaniem? Czy taka presja motywuje, czy gdzieś jest z tyłu głowy?
Myślę, że każda z nas przyszła tu wiedząc, po co przychodzi.
No, tak, bo ty dołączyłaś do drużyny teraz.
Więc tak. Więc jak ja słyszałam właśnie cele Tarnowa, dodatkowo wiedziałam, że trener Marcin przychodzi, więc od razu wiedziałam, że <laughs> po prostu ma to sens.
Natomiast Karolina, ty jesteś w tej drużynie trochę dłużej, więc mogłaś też zaobserwować te zmiany pozytywne. No, co tu dużo mówić, wyniki pokazują, bronią się, prawda?
No tak, nie będę ukrywała, że ten sezon jest naprawdę, mogę określić go w samych superlatywach, bo wszystko jest zorganizowane od początku do końca, tak jak powinno być. Jest taka stabilizacja, która pozwala nam skupić się faktycznie na tym, na czym my jako zawodniczki powinnyśmy się skupiać, czyli na treningach i na wygrywaniu.
Chociaż dzisiaj dwie zawodniczki, z tego co wiem <laughs> i z tego co widzę, opuściły jednostkę treningową. Pozostałe dziewczyny nie mają wolnego, tak panie trenerze? W Tarnowie teraz na parkiecie dużo się dzieje?
No tak, został Michał, nasz drugi trener, z resztą dziewczyn. Na pewno nam trochę zazdroszczą. <laughs>
<laughs> I oglądają może już.
Tak, i może już oglądają, także no, u nas praca cały czas gdzieś tam jakoś biegnie i staramy się robić jak najlepiej.
<laughs>
Dzisiaj wyszło tak, że my mamy wolne. Pewnie będziemy musieli odrobić.
To proszę powiedzieć w takim razie, z czego wy jesteście najbardziej zadowoleni, jeśli chodzi o te aspekty siatkarskie, co jest największą siłą tarnowianek?
Przede wszystkim to, że jesteśmy drużyną, że mamy 12 zawodniczek, które się doskonale raz, że rozumieją i uzupełniają. Tworzą naprawdę drużynę. Jestem od samego początku tak pozytywnie zaskoczony, bo te dziewczyny zaczęły ze sobą funkcjonować od samego początku, jakby się znały już od jakiegoś czasu, jakby funkcjonowały ze sobą od jakiegoś czasu.
A z kobietami to chyba różnie, prawda, jeśli chodzi o taki team spirit.
Tak.
<laughs>
<laughs> I z tego jestem chyba najbardziej zadowolony, że mamy taki równy skład, w którym każda dziewczyna jest dużą wartością dla niego. Nieważne, kto jest na boisku, dziewczyny się wspierają, dają z siebie wszystko i to nas tak naprawdę mocno napędza i stanowi o sile tego jak funkcjonujemy i jaką drużyną jesteśmy.
13, <clears throat> same wygrane, jedna porażka w lidze. Dziewczyny, jak wy obserwujecie konkurencję i to, co się dzieje w tabeli, to pewnie czujecie się dobrze i komfortowo, ale jeśli trzeba myśleć długofalowo, to które drużyny, kto jest waszym największym rywalem do tego, żeby w play-offach trochę namieszać?
Myślę, że gdzieś tam na pewno Mielec, Stal Mielec, Poznań oraz Nowy Dwór jest gdzieś tam najbardziej będzie nam deptał po piętach i czekał na nasze potknięcie.
Będziecie też w przyszłym roku grać w Pucharze Polski. W końcu będzie konfrontacja z zespołem z Tauron pierwszej ligi. To chyba na takie mecze też jakoś wyjątkowo się czeka, żeby zobaczyć, ile do tego poziomu brakuje, tak?
No myślę, że to będzie dla nas taki fajny sprawdzian, że będziemy mogły skonfrontować się z tą taką drużyną z tej elity, więc już nie możemy się doczekać tak naprawdę, bo też możemy się w pewnym sensie sprawdzić, więc to naprawdę jest pozytywne, na pozytyw to, że będziemy grać z taką drużyną.
A dla szkoleniowca gra na dwóch frontach. Często niektórzy trenerzy usprawiedliwiają się tym, że to nie jest dobre. Tutaj ławka i skład jest na tyle szeroki, że nie przysparza to żadnych problemów?
Nie, myślę, że nie. My się przygotowujemy też do tego, co będzie później i w playoffach będziemy musieli grać dużo meczy odstawkę. I tutaj to będzie też takim dobrym przetarciem. A poza tym, tak jak Karola mówiła tutaj, chcemy raz, że dla naszego środowiska trochę zadziałać promocyjnie, trochę pokazać te siatkówki z najwyższego poziomu i zobaczyć, w którym miejscu jesteśmy, czego nam brakuje, a może niczego.
A może niczego.
<laughs>
<laughs> Dziewczyny...
No i to będzie taką wartością w tych meczach Pucharu Polski. Będziemy chcieli dać z siebie jak najwięcej i zagrać na 100%, żeby zobaczyć tak naprawdę, w którym miejscu jesteśmy.
To dziewczyny, powiedzcie, czy odpoczniecie trochę w święta i czy będzie można się trochę zregenerować, czy trener na to nie pozwoli mimo tych dobrych wyników? <laughs>
Trochę wolnego mamy, nawet powiedziałam, że dosyć dużo. Wracamy 27 dopiero, więc chyba myślę, że jesteśmy obie zadowolone, że trochę pobędziemy w domu i właśnie trochę odpoczniemy od sali i zatęsknimy z siatkówką.
Bardzo dziękuję, kibicujemy w przyszłym sezonie. Karolina Szczygieł-Głód, Magdalena Ociepa i Marcin Wojtowicz.